Zaraz po ślubie, kochani, jest taki dosyć trudny moment, że do obcej kobiety, która was nie urodziła, każą ci mówić mamo, a do obcego faceta, którego może nawet nie lubicie, tato. To jest bardzo trudny moment, słuchajcie. Ja sobie z tym poradziłem. Spoko, ale mój teść absolutnie. On nie wiedział, jak ma do mnie mówić. I on sobie wymyślił taką formę i mówił, bardzo długo do mnie tak mówił, w trzeciej osobie liczby pojedynczej. To było mniej więcej tak, że patrzył mi w oczy i mówił, czy Robert ma ochotę na piwo? No to ja idę w tę zabawę, mówię, myślę, że ma. Potem sobie zmienił i mówił do mnie w pierwszej osobie liczby mnogiej. Biegaliśmy już dzisiaj? Na co ja odpowiadałem, tak, ale nie wszyscy. I słuchajcie, i to było fajne, ale potem stało się trochę uciążliwe. Któregoś razu on zadzwonił i zapytał, czy przyjdziemy do niego na imieniny. I ja powiedziałem, że tak, że przyjdziemy, nie? I przyszedłem sam. A on zapytał, a dlaczego przyszliśmy sami? A ja mu na to, bo nie wiedzieliśmy, że mamy zabrać żony. Ale z teściem historia się poukładała. Słuchajcie, natomiast moja teściowa w ogóle nie miała ze mną tego problemu. Ona od razu waliła do mnie na ty. Ej ty! Ej ty, ej ty, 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 ty! Słuchajcie, pamiętam tak nasze pierwsze spotkanie, jak pojechałem do mojej pierwszej dziewczyny, pierwsza klasa liceum, człowiek ma tam piętnaście szesnaście lat, motyle w brzuchu. Akcja się rozgrywa na wsi. Siedzimy sobie z Monią w pokoiku, sam na sam. Wiecie, te hormony, motyle w brzuchu, co się dzieje? Rozwiązujemy zadania z matematyki, nie? Słuchajcie, otwierają się drzwi, wchodzi teściowa. Ej ty! Frytek byś zjadł? Ja mówię, kurde, ja wiem, wie pani, no zjadłbym. To ona poszła, słuchajcie, za chwilę wraca, to nie jest żart, trzyma wiadro i motykę, to trzeba ukopać ziemniaki na ogródku! To, to ukopałem ziemniaki, ona zrobiła te frytki, nawet niezłe. No tam Francja elegancja. Dwa tygodnie później znowu jestem na takim spotkaniu, siedzimy sobie z Monią w pokoiczku, rozwiązujemy zadania z matematyki, nie, wiadomo, otwierają się drzwi, z siekierą wchodzi teściowa. Ej ty! Schabowego byś zjadł? To już podziękowałem.